No to witajcie w kolejnym odcinku z gry Peak. Po naszym ostatnim nieudanym wejściu na górę, które skończyło się w skrócie wodospadem.
O, nie, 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 ginę.
Um, idziemy w drugim podejściu. Nowy seed. Aha. Y, nowy seed. Y, nowy y, biomy, które się zmieniły trochę. O, i dostaliśmy zimę. Zima, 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 spadł już śnieg, jest. Skończyło się jak zawsze. Więc zapraszam do odcinka. Widzimy się w odcinku. A, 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 a czek. Chwila, chwila. Bo jeszcze muszę wyżebrać. Dajcie łapkę w górę i subskrypcję. Może jest też komentarz. Dajcie hashtag. Nie przeżyjesz. A my wracamy do odcinka. Znaczy, w sumie zaczynamy odcinek. Lecimy. By the way, to to samo. Ważna informacja przed skokiem życia. Jak będę zrzędzić, to to dlatego, że wstałem o siódmej rano i nic jeszcze nie jadłem, a jest jedenasta prawie.
S.
Bo nie chciało mi się nic robić.
Zdjęcia.
Znaczy, zrobię...
Zdjęcia pierwsze.
Przepraszam bardzo, zrobiłem jednego shortsa, drugi jest w, w, podczas robienia i nagrałem film, więc coś zrobiłem przynajmniej. Dobra, jadę, nie czekam na ciebie. O, jak się czujesz w kolejnym pięknym? On już, już jest seed zmieniony, czy ten sam jest dalej? Zmieniony chyba już.
Zmieniony jest.
Checkpoint na start!
Jest.
I balony. No.
Dobra, gramy nasz hymn. Salutuj, salutuj, hymn.
Czek, czekaj, wait, bo ja nawet nie wiem, chcę zobaczyć, co to... Dobra, to jest tak bez sensu. Dawaj, do góry!
O, masz potęgę trąbki.
Do góry! No, czemu? Wzię wziąłeś ten w ogóle plecak? Wziąłeś.
Wiem, idę po kokonuty.
Ja też idę po kokonuty.
Kokonutry.
Czekaj, weź pakuj, ja zrzucam, masz.
Dobra.
Tym razem może checkpoint będę trzymać ja, bo ostatnio nasz checkpoint...
Aha! Nie jest źle.
Wiesz, co się stało ostatnio z naszym checkpointem?
No bo ślisko było. O, nie, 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 ginę.
No, kto skakuje na jakąś walniętą skrzynię na środku wodospadu i myśli, że go uniesie?
To był
To nie był nasz... Później był... Wcześniej był National Geographic, no sobie tak.
Cicho.
Leć.
O, masz tą flarę. Niech nas ratują.
Szkoda. Ej, wziąłeś ping-ponga?
A, patrz co mamy. Patrz.
Masz bing... Wziąłeś ping-ponga. O, co?
Wracasz.
Weź tą linę.
Dobra, poczekam na ciebie. Ja nie mogę! Z takimi ludźmi się nie pracuje, kurde. O, dobra. Jak wrócisz, to ci coś pokażę. Pokazać ci coś?
No.
Stań tu, chodź tutaj, chodź tutaj. Go tam nie potrzebuje. I'm Batman. No, czyli to robią te serce z klafy.
<gasps> Pa, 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 pa.
To...
Ale skrzynek dużo.
Otwieraj. Dobra, idę potem... Yy, kurde, znowu chciałem żółty powiedzieć.
Trial me.
Trimix. Trimix.
No przecież to jest żółt.
Pytion i kolejny...
Pition.
Masz.
Daj jednego.
Ło. Myślałem, że tu się normalnie spniemy. Czy ty jest... Co za debil. Ja nie chcę mi się już z nim pracować, guys. Jak chcecie odcinki, to zostawcie łapkę w górę, bo muszę, muszę mieć na co żyć, bo inaczej dostanę depresji z nim.
No to chodzi tak tak.
<laughs> Pomocy.
Pomóż no!
Po co?
No bo ja nie mam sprinta!
Po co ci pomóc? Sam se pomóż.
Ja ci zaraz dam.
I'm Batman! Nie!
Ta! No.
Dalej jestem Batman, chodź.
<gasps> Legendarna skrzynka. Iść po nią?
Gdzie? Zaznacz mi.
Tam, idziemy. Idziemy po nią.
Zaznacz, nie, nie idź. A, o, dobra.
Tam, idziemy. Idziemy po nią.
Lecimy, Legendary Chest. Dzisiaj opening, guys.
O kurna.
Today in this video I'm opening a legendary oh, chest!
Opening Brawl Stars. Ja se wejdę coraz niżej. Ja sobie tak na...
Aha.
Ja sobie spokojnie będę. W sumie to jestem debilem, bo nie mamy co robić.
Ty spokojnie. A w sumie to jestem walnięty zawsze tutaj. Znaczy nie walnięty, on jest walnięty psychicznie, jestem walnięty fizycznie.
No i teraz chyba...
Guys, robimy parkour. Parkour car.
Dobrze, woda się po...
O!
Woda się... Nie, może
Nie, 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 I'm Batman! Kota mnie potrzebuje!
O, brat jest Batman. Ej, ej ludzie, bo brat jest Batman.
Dobra, ja wezmę na siebie przekleństwo. O.
No co? Co?
Kanapka.
Co? Co?
<laughs> Nie no, figurka rewajwująca. Do plecaka.
Rzuć! Jak się anuluje?
Rzu- rzuć ją jakoś lekko o ziemię.
Dobra.
Czekaj.
Ja mam trochę mniej H P teraz przez to. Ale dobra, tędy się da przejść.
Bardzo! A wiesz, ile ja mam H P? Połamałem se nogi przez to, że...
No a po co łamiesz se nogi? Ktoś ci kazał.
No bo byłem Batmanem.
I'm Batman. No ale to Batman... Batmanem trzeba umieć. Z wielką mocą wiąże się wielka odpowiedzialność.
Geniuszu.
<laughs> Mam pomysł. Poczekaj na mnie. I'm Batman!
<laughs> Na kolce dosłownie byś zleciał.
Pokój.
Hmm.
Aha.
Z, z kim ja pracuję?
Przepraszam bardzo. To ty sobie połamałeś nogi jak debil.
No dobra, ale ja żyję a i to było mądre, bo nie wiedzie.
Co mamy w zapasie? Nic przydatnego.
Piton. Eee, ke- checkpoint.
Fajnie, jakbyśmy lizaka na przykład mieli. Jakbyśmy mieli lizak na to septymer gardło.
Dobra.
Hmm. Potrzymaj to na chwilę.
Hmm.
Czekaj. Mam pomysł.
Jak coś, nie rzucaj checkpoint flagiem, bo on dziwnie jakoś... Nie!
Um, chodźmy, przejdźmy może lewą stroną, chodź tu na dół. To będzie... A! To będzie łatwiej. O kurwa.
Czekaj! Bing bong. Aj!
Czy ja ci pomogę?
Tak można teraz!
Nie, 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 nie!
Żyjesz?
Żyję! No, shut the fuck up. O!
S? S? Ale bambik.
S, ja ci nie pomagam w życiu już. O, bo jak my to przeżyjemy, to nie wierzę w to.
Uwierz mi, że tego nie przeżyję.
Ale mocno! Ale ledwo.
No. To jest ten cały F O F W O F na Litalu?
Co?
Czekaj, bo tu widziałem gdzieś...
O! Come on, come on, come on, come on, come on!
Tędy. A, tędy.
Wracają twoje umiejętności w nawigacji.
Co, wracają?
Nic. Jest! Po tylu chłop...
Nie!
Ludzie, udało nam się. dwadzieścia trzy minuty dotarliśmy na szczyt. O. Aby nam dało jakiś heal potion czy coś ten mistyczny.
Ty chcesz otwierać?
No, otworzę.
Dobra.
Power of Friendship.
A co to robiło?
Nie pamiętam. Ej, dwie kiełbasy są.
O. Mamy rope spoola i sport drink.
O, full się przyda.
To możesz sobie wziąć.
A to to sobie wypiję może.
Power of friendship.
Dobra. O, jest. A nie, to nie jest ten grzybowy. <gasps> Tylko nie ten biom.
Czekaj, zobaczę.
Tak? Mam plan.
A!
Chodź.
To nam pokazuje chyba trasę do przyjaciela. Tylko jeszcze, to mi się skończyło już. O, zwykła jungle. To nice. Wait a minute. Ile masz staminy?
Ale której?
Dodatkowej.
No tak. Więcej niż pół paska.
A to chyba wiem, co robi Power of Friendship, bo ja mam dosłownie praktycznie drugi pasek staminy.
Mhm.
Dobra. Te dżungle jakby nie estetycznie mi się estetycznie mniej podoba, ale łatwiej się przedostać moim zdaniem. Co to? Czerwone jabłka.
Czerwone jabłuszko. Bing bong, co robić? Co robić Bing bong? A.
Iść na górę, geniuszu. Magic Bee.
Może...
Ja skaczę. Albo... Ok.
Aha. No! Jak zwalone jest to.
Czekam. Ja idę szukać jakiejś przejść.
No dobra. Zwalone jest to, że jak mam item jakiś, to nie mogę się wspinać.
No nie, bo w sumie to jest sensowne bardzo. Jesteś.
Gdzie jest ten teraz Magic Berry? Nie mów mi, że on wybuchł.
Już. Czy...
Dobra, przynajmniej mam ten zapasowy.
No nie mogę, marnujesz Magic Beana, on jest taki dobry w niektórych momentach. W ogóle na tym biomie jest genialny.
Co to? Jezu, ja coraz głębiej do tej jaskini wchodzę!
Dawaj, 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 linię się złap.
Gdzie jest lina? O! Dobra, mam! Mam sprinta. Nie, Bing Bong tam został!
Idę po niego.
Idź po niego. Ja szukam jedzenia. Ej, żółte banany są dobre?
Te. Ale ja mam jabłka tyle. Ej, Ping Pong się chyba zgliczował.
Nie.
Bo nigdzie go nie ma.
Ja pier... Trochę gównianie, że tak powiem.
Chodź, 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 chodź. Weź z plecaka sobie jabłko.
Dobra, jedno wziąłem.
O, wybuchające gówno się zaczyna.
Ja już chyba wiem, jaki tytuł dam.
Trolujesz.
Nie.
No, no way, już od początku trolujesz.
To nie jest trollowanie, to jest taktyka.
Jak nie jest stylowe?
Goated. Goated jest.
Got it. Got it.
Ty, bo ja mam to takie do usypiania.
Dawaj.
Ja to, ja to na zombiaka mam.
No. No. Na pewno będzie ten biom.
Patrz, co tam jest!
Czy, czy jednak działa to tak, że biomy mają rotację?
Skrzynka.
Tak jak na przykład mapy w Valorancie.
Patrz. No. Co?
Nie wiem, nie miałem do czego porównać, okej? Dawaj, chodź.
Czekaj, idziemy tam, bo tam jest ta skrzynka, może tam jest medkit.
No właśnie chcę. Tylko... Chodź. Nice. Bo. Jeszcze banany można sobie.
Bing bong. O, kurde.
Come, come.
Jest!
Dwie rope spule, dobra, nie jest źle.
Ła! Aha! Nie, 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 nie!
Tutaj, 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 tutaj. Nie! Spadł. Przecież tutaj było takie podłoże, że... O.
Ja jako duch otworzę.
Gorzej jak mnie kleszcze zdetonują, to ja się popotrzebę.
O kurde. Armia kleszczy.
Normalnie.
Hmm.
Mam jeszcze senność, kurde, a ja się już zesmiałem.
No, jedne, jednego już się pozbyłeś. O!
<gasps>
O P.
Dobra, mamy.
Może nie bierz sobie do plecaka. Nie, nie do plecaka może. Weź sobie energy drinka.
Ale ma, ale... Nie, energy drink jest tak samo.
O.
Oby jakiś bandaż.
Stółki, weź się zjedz.
Oby jakiś bandaż.
Weź się zjedz. A po co ci bandaż? Co to jest?
Scout Cannon! Rope.
Hmm. Co ty wyrzuciłeś?
To i tak jest rozładowane. Power of friendship! Ja mogę się tym wystrzelić.
I teraz ja to łapę i się odradzam. No to strzelaj.
No super.
Ej, możesz stąd na tego baobaba wielkiego z tym rope canonem.
Nie wiem, jaki to ma odrzut, dlatego się trochę boję.
Ale nie, chodzi mi ba ten rope canonem.
Mhm.
Tam już byłeś? Tam jest po lewej też. A nie, byłeś, dobra. Ja nie.
Energy drink.
Dawaj na go.
Nie promujemy!
Żebyś usnął.
Nie promujemy.
Nie promujemy, nie pijcie tego.
Nie pijcie, to jest totalne gówno.
Jak już to alkohol, co? Nie, nie. Tego też nie.
Człowieku, bo ty zaraz zniszczysz mi kanał. Uuu!
Chłopie, YouTube, YouTube zdementowany.
Zdementuję.
Zdementuj.
Demonetyz... Zdementuję ten film.
Mhm.
No.
Na pewno będę jadł grzyby. Chodzę, chłopie, nie chodzę na grzyby, nie znam grzybów.
Mhm. No to tak, ty jesteś borowik.
Power Ja nie wiem, czy sobie nie wywalę zaraz jednej linii, bo...
Dawaj tego kanona.
No.
Linii? No.
Lia.
Linii?
Kurde. Też jest... O, skrzynka. Czy później tu wrócę na spokojnie?
<gasps> Uważaj. Jezu.
O!
Chłopie, ty masz już cały pasek tego.
No mówię właśnie, nie wiem skąd ja przedtem tak dostałem.
Nie, raczej ten Power of Friendship, nie wiem.
Ten Power Friendship jest beznadziejny. No! Snapy wysyłają! Mi się już nie chce!
Skrzynkę! Skrzynkę masz tu.
No! Snapy mi wysyłają, no powiadomienia lecą.
Policja.
Co jest?
Policja do ciebie dzwoni.
No po prostu mnie coś zabije. To jest tak. P, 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 p.
No i oczywiście widzowie, pamiętajcie, my nie promujemy żadnych energetyków, alkoholu ani innych wyrobów uzależniających.
Pamiętajcie, nie promujemy, nie zakładajcie snapa najlepiej.
No właśnie, <laughs> dobry pomysł.
Namówili mnie i założyłem i...
Pamiętajcie, nie trójcie. Nie trójcie się, to jest zły pomysł.
O! I'm bat! Antidotum!
Wyrzuć ropa.
A w sumie... I'm Batman! Wiem, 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 wiem. Zjem sobie lizaka, wpakuję się na górę, żeby go...
Biegniesz, żeby je wpiernić.
No! Snapy! No nie wiem, <laughs> ja zaraz skoczę z mostu.
Hmm.
Nie promujemy, nie promujemy takich rzeczy.
Power of Power of
Powerful. Ej, czemu nie ma w ogóle, że mgła nadchodzi? Co jest? Fo Ej, Fox coming! Nie, gravity core peak. Fogs coming, I see the clouds. No. Ancient statue! Witaj.
Ancymon powrócił.
Uuu.
Nie!
Kurde. To.
Już wolę zgi... Nie, zostaw mnie!
Jedz kiełbasę drugi raz.
Ja mam bardzo złe wspomnienia o...
Drugie antidotum. Ty wiesz, bo ja mam już tyle nadwagi. Człowieku, ja mam taką nadwagę.
<gasps> Zima!
I bierzesz dwa antidotum. Ty jesteś od anti- antidotum.
Ty, bo ja Heal Fulla zabrałem.
Nie! Nie! Zima, zima, zima. Spadł już śnieg. Jestem okropny.
Masz to jeść!
Wiesz co, wolałem już chyba y, tornado plus kaktusy. Ała.
No. Nie, ja, nie, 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 ja wolę zimę, bo znowu mnie kurna jakiś krzak zabije.
To teraz można jeść w sumie wszystko, dlatego że możemy ten. Ym, możemy...
Musimy kiedyś jakieś... <gasps>
Mamy antidotum dużo.
No.
To możemy jeść wszystko, nawet jakieś zatrute, a potrzebujemy. Bandaż.
Antidotum jest na mróz.
Bandaż, dziękuję.
Wsadziłeś mi go?
Nie, ja sobie wziąłem, bo ja miałem... Ja przez całą drogę miałem mało H P.
A.
O, jedzenie, zrywamy, bo tutaj się rzadko zdarza jedzenie. Hej, co tam robisz?
Nie! Zbieram jabłka, ale kurde, zniknęło.
Jest, po, jest w dziurze.
Tak, wiem, ale ta dziura jest zbagowana i się boję, że jak tam wejdę, patrz, co się z tym dziadkiem dzieje, gaśnie.
Dobra, to chodź, ja mam trzy, wystarczy nam. Chodź jak najszybciej, bo zaraz będzie znowu wichura zimna.
No ja mam dwa.
Musimy trzymać się w dziurach. Ej, ale to dosłownie...
Ej! Heal mushroom!
Y, o! No!
Kurwa.
Czemu ty wszystkim musisz rzucać zawsze? A ty masz prawie cały pasek wolny?
Tak.
Dobra, to nie. Ja zaraz będę musiał zjeść... Gdzie mój plecak?
Czy ty... Gdzie to twój ble... <laughs>
O kurde. Kurde, mrozi mnie. Oj, Batman! Uuu, Batman mnie uratował. Nie, mam, mam. Ej, już dwa razy wracaliśmy się na sam początek.
No.
Ty po Bing Bonga, który później został stracony, a teraz yy, ja po plecach, który będzie stracony, bo spadnę.
Najpierw po Big Bonga.
Ej, w ogóle wiesz, że mnie uratował I'm the Batma- Batman?
Tak?
Bo już byłem poniżej y, pół staminy, gdy mróz był i przeciągnąłem się I'm the Batman do tego, do skały.
A B B.
Kurwa.
Nie! Chodź, ogrzejemy się latarnią.
Tutaj, tutaj. Fajnie jakby ona grzewa.
No.
Albo grzewa?
Piecyk.
Bo jakoś szybko mnie wyhealowało. To weź ją zgaś, weź ją zgaś, możesz ją zgasić?
Masz.
Kurde.
Jak złapał. Nie! Nie!
Dobra.
No jest tak samo jak z Bing Bongiem.
A czy ta latarnia już i tak była wyładowana? Mieć płaski teren.
To... <gasps> Patrz!
O, Magic Beam. Masz na pewno pełne eku?
Nie zepsuję teraz.
Masz pełne eku?
Nie z... Tak. Nie, nie. Dobra, mam. Znaczy już zdobyłem.
To ci, ci, ci. Oj.
O nie, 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 nie!
Dostałem. Dobra, tędy chodź. Nie idziemy po żadną walizkę, żebyś zaraz nie myślał.
No bez jaj, no nie idziemy, no. No oczywiście, że idziemy.
Dawaj.
No szybko. No i widzisz?
O fungusy.
O, no i patrz, zwróciło się.
No nie, jeszcze nie.
Match, mamy Magical Bean i fungusy.
A no to w sumie. Czekaj, wezmę je górą. Hitpack! Możemy się rozgrzać.
O, tam jest druga skrzynka, ale to nie idę.
A czekaj, nie, masz hitpacka. Weź go. Potrzymaj chwilę.
Ja mogę go do plecaka.
A.
Czekaj, ja tu wejdę i cię mogę wciągnąć. Albo te grzyby. Ale nie, bo ty...
Pomóż, pomóż, pomóż! O.
E, czekaj, mam plan. Rope cannon?
Ale tutaj, czekaj, nie, bo nie uda nam się tak.
No, tam rope cannon. I później przejdziemy tak, tak.
Ale on nie ma takiego zasięgu.
A tam? A tam?
Nie. A jakbyśmy położyli go gdzieś tutaj?
Wyżej?
I ze, tak, i byśmy się zepspieli wyżej.
Tu rope cannona? No dobra. Czekaj.
Tutaj gdzieś bardziej, tu gdzieś.
Gdzie?
Bo inaczej to byśmy nie dosięgnęli już.
Gdzie?
Oj, może poczekajmy, jak zima się skończy.
No. Piszcie widzowie w komentarzach, czy będziecie chcieli zobaczyć grę podobną do Pika, tylko że tam się busem jeździ.
Nie chce mi się na razie nic kupywać.
Chodzi.
Fungus.
Nie, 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 ja tu zostaję. Czekam.
Dobra.
Dobra.
Yy, rope cannon!
No to zarąbiście. A ty, a pomożesz mi? Dobra. Okej. Masz a, rope cannon, dobra. No to zwróciło się połowa.
Oj. O, dobra, to da się.
Jakby co, to ja mam jeszcze rope spoola. I Magic Beana.
Ja mam trochę zmarnowane. Oj.
Nie no, bez jaj!
Czekaj, bo ja muszę się schować, nie spiąć się na razie.
No.
Dam ci, dam ci rope spoola, dam ci rope spoola.
Nie. Dobra. Poczekaj, ja tu nie wiem.
Ej, już dwa razy wracaliśmy się na sam początek.
No.
Ty po Bing Bonga, który później został stracony, a teraz yy, ja po plecak, który będzie stracony, bo spadnę.
Najpierw po Big Bonga.
Yy, ja po plecak, który będzie stracony, bo spadnę. Mówiłem! Mówiłem, że yy, ten plecak się nie przyda.
Czekaj, jest tu gdzieś twój ple... Nie!
Ej, ja mogę się ruszać.
Ja miałem.
Aha.
Chciał tą armatą.
Tak, tu byś doleciał. Tylko musisz być prosto. I musisz dobry kąt ustawić jej.
Czekaj. Nie, zaraz, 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 zaraz. Poczekam chwilę.
Wepnij się pięćdziesiąt metrów w górę, nie dotykając ziemi.
To jest moje zadanie? <laughs>
Nie, czy nie.
I teraz tutaj muszę równo. Równo, równo.
Musisz szybko. Nie okaże się jeszcze, że dostajesz full damage. To koniec summer.
Nie, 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 źle. O! Szybko! Nie! Uff.
Hitpack!
Nie mam! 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 Mam!
Proszę. Rozmrozić, rozmrozić, ja żyję. Jest, żyję.
O, dobra.
Nice.
O! Szybko hit, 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 hit. Nie! Nie! Gdzie jest ta armata?
No tam.
Co ja tu, tu zostawiłem? Rope spool, walić.
Biegnij. Proszę.
A!
O! Dobra, widzisz, to by nie...
Ty! Udało się!
Widzisz, to nie wystrzeliwuje tak daleko. Jakbyś to źle zrobił, to by koń.
Dobra.
Dobra, ale jedzenie masz, jedzenie masz, jedzenie.
O, dobra. Zarąbiście, zarąbiście, zarąbiście. I widzę przejście. Jest, jest dobrze, jest dobrze.
To ja zrobię sobie szybko lekcję z francuskiego w Duolingo.
Bo zaraz. Jest, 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 jest. Co?
Wczoraj jakoś byłem odklejony. Więc ty sobie te, wierzę w ciebie.
Okej.
Monsieur and the on un café. Ja uratowałem jedno podejście, ty masz drugie.
Zobaczymy, zobaczymy. No i chyba...
Ej, ale ja mówiłem przedtem, że ten plecak się nie przyda tak jak Bing Bong.
No. Ej, wiesz co bym zrobił? Wypierniczył plecak i na jolo szedł.
Może.
Wracam i szukam, nie wiem, skrzynki, byle czego. Przynajmniej jakiegoś grzyba może. I może tu wrócę.
No może wrócisz do tych fungusów.
Mogę.
Ej! Ja pamiętam, Hill Grzyb był gdzieś w tym środku. Wróć do środka, wróć ta, tam do środka, środka, tak, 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 tak.
Tu? Tu?
Tak. Tylko nie...
Ja jestem doktor... Czy to jest...
Masz tam.
Tam jest hill grzyb? Nie, to jest redstone.
Po lewej.
Gdzie?
Bo w środku, jak patrzysz pra-, lekko, lekko w prawo, praktycznie na samym dole.
Tam jest zwykły grzyb też.
Nie, ale tam jest Hill Grzyb.
Znaczy ten taki...
To jest Hill Grzyb, koje...
Tam? Tam?
Tak, ko... Ozna-, oznacz, oznacz. Kurde, nie widzę twoich oznaczeń. Ale tam jest taka y, żółto, cze-, y, pomarańczowa kropka.
No tak.
Tak, właśnie jak my wychodziliśmy, to niechcący to zauważyłem i powiedziałem, i chciałem powiedzieć, że a, to się już nie opłaca wracać.
Dobra.
Już zapomniałem to powiedzieć.
Nie!
Nie! Ło. Myślałem, że tu się normalnie spniemy. Czy ty jest? Co za debil.